Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego zostanie wyprodukowanych oraz sprzedanych niemal pięćdziesiąt tysięcy ciągników wszystkich wspomnianych serii. Co warto podkreślić, aż sześć tysięcy ciągników zostało sprzedanych na zupełnie nowy rynek Ameryki Północnej, gdzie marka Allis Chalmers szukała dostawcy mniejszych ciągników. I w ten sposób europejska oraz amerykańska marka dogadały się w sprawie sprzedaży ciągników Renault pięćdziesiąt sześć jako Allis Chalmers sto sześćdziesiąt na rynku Stanów Zjednoczonych. Nie była to jednak jedyna współpraca Renault w tamtym czasie, ponieważ na samym początku lat siedemdziesiątych Renault postanowiło dogadać się z polskim Ursusem w sprawie prototypów serii U. Seria U była o tyle dla Renault interesująca, że posiadała tak naprawdę wszystko, czego brakowało właściwie ich maszynom. Największymi zaletami Ursusów miało być przede wszystkim to, że były bardzo nowoczesne, tanie w budowie oraz zunifikowane do granic możliwości. Dalsze losy tej współpracy są niestety nieznane i wiemy jedynie, że Ursus miał dopuścić inżynierów Renault do pracy